Pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, dlaczego ostatnio nie ma DayZ. Więc chciałam Wam pokazać historię pewnego spotkania. I to powinno Wam wytłumaczyć, dlaczego ostatnio mniej w to gramy. Dlaczego modlisz się do zombiaczka?
Ja?
No. Błażej? Błażej, przed tobą jest zombiak, widzisz go? O kurwa! O ja!
Tak.
O mój Boże! <laughs> To, to było jakby Błażej zrobił jakiś taki super saiyan attack!